Siemanko, siemanko, dostaliśmy kolejną świetną ewolucję. Nazywa się Atak z zaskoczenia i kosztuje pięćdziesiąt tysięcy monet bądź dwieście FIFA pointsów i jest przeznaczona dla zawodników o maksymalnym overallu dziewięćdziesiąt jeden, musi mieć pozycję środkowego pomocnika na karcie, a podania i dribbling nie mogą być wyższe niż dziewięćdziesiąt osiem. I niestety takich kart jak na przykład Fermin Lopez, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania i driblingu, no niestety nie pasują do tej ewolucji. Jeśli chodzi o upgrade'y w tej ewolucji, no to są naprawdę spore, czy to jeśli chodzi o statystyki na karcie, czy również playstyle. Już na pierwszym poziomie dostajemy zagrania z fałsza, tiki-takę i plus dwie gwiazdki sztuczek. Na drugim poziomie dostajemy mocne wrzutki, podania na dobieg i słabszą nogę plus dwa i tutaj można wymaksować słabszą nogę do pięciu gwiazdek. Na trzecim poziomie dostajemy rolę box to box z dwoma plusami, a na ostatnim poziomie cofniętego rozgrywającego z jednym plusem, rozgrywającego z dwoma plusami, szybkie podania z plusem, tiki-takę z plusem i zagrania z fałsza z plusem. No i oczywiście na koniec ulepszenie kosmetyczne T O T S. Do rozegrania mamy tylko sześć spotkań, także bardzo szybko robi się tą ewolucję i oczywiście pasuje tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo kart. Ja oczywiście jak zwykle wybieram te moim zdaniem najlepsze karty, które warto właśnie do tej ewolucji wrzucić. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do F C dwadzieścia pięć? Jeśli tak, to wbijaj na U siedem buy kropka com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U siedem buy ma mnóstwo świetnych recenzji od graczy na całym świecie i jest polecana przez największych influencerów, a obsługa klienta działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Korzystając z kodu KLIP uzyskasz dodatkowe osiem procent zniżki. W dodatku na U siedem buy często pojawiają się konkursy, gdzie można wygrać darmowe monety, a przy większych zamówieniach również zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Dlatego jeśli potrzebujesz monet, wejdź na U siedem buy kropka com i zgarnij dodatkowe osiem procent zniżki z moim kodem. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Patrick Vieira, wersja dziewięćdziesiąt Thunderstruck. E, można go tutaj wrzucić najpierw do registy, aczkolwiek ta ewolucja kończy się już dzisiaj o dziewiętnastej, także nie każdy pewnie zdąży e, wrzucić. Tutaj mamy po prostu inny playstyle do e, podań, e, ale jeżeli nie mamy registra albo po prostu nie chcemy go robić, no to wrzucamy go po prostu do tego, e, do tej dzisiejszej ewolucji. Dzięki temu ma już prawie dziewięćdziesiąt tempa i wszystkie praktycznie statystyki około dziewięćdziesiąt dwa playstyle do podań, w tym tiki-taka, no i cztery na pięć jeśli chodzi o gwiazdki. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Na rynku będzie ciężko go kupić, jeżeli już to naprawdę będzie drogi. Tak więc ci, którzy trafili go z pika z ikoną i trzymali do tej pory, no to mają idealną ewolucję właśnie dla niego. Eduardo Camavinga również świetnie pasuje do tej ewolucji. Ma tutaj praktycznie wszystkie statystyki ponad dziewięćdziesiąt poza defensywą, także jakiegoś cienia wystarczy mu tutaj dorzucić i będzie, będzie śmigał. Świetne playstyle, dwa do podań, jeden do przechwytów, w dodatku pięć na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, może oczywiście grać na lewej obronie, tak więc jest kilka opcji do wyboru, ale myślę, że z tymi podaniami, no to środek pola to jest najlepsza opcja dla niego. I jeszcze jeden zawodnik z Realu, czyli Valverde, tutaj wersja dziewięćdziesiąt jeden również świetnie pasuje. W tej wersji może grać również jako S P D, co jest dosyć istotne, biorąc pod uwagę ostatnią metę w grze, tak więc będzie pasował do większości taktyk. cztery na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, świetne playstyle, nic dodać, nic ująć. Był Real Madryt, to musi być też ktoś z Barcelony, także mamy tutaj Frenkiego de Jonga, wersja dziewięćdziesiąt jeden. Po tym upgrade'zie również ma świetne statystyki, świetne playstyle, no może poza tymi wślizgami, e, które można by czymś innym e, zastąpić. Kolejna karta to Lothar Matthäus, wersja dziewięćdziesiąt, czyli ta wersja Baby. E, tutaj e, Matthäus ma już praktycznie wszystkie statystyki poza driblingiem, ponad dziewięćdziesiąt, cztery na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, świetne playstyle, tak więc można grać nim spokojnie na S P D bądź na S P, e, kilka opcji do wyboru. Z Matthäusem zawsze był ten problem, że nie miał tych playstyli do podań, także tutaj dzięki tej ewolucji ma co prawda tylko jeden z plusem do podań, ale ma też kilka srebrnych, czyli tych zwykłych playstyli do podań, także tutaj w środku pomocy będzie już w końcu rządził. Zinedine Zidane w końcu doczekał się swojej ewolucji. Mowa oczywiście o wersji dziewięćdziesiąt, która nie była upgrade'owana. Możliwe, że ktoś nie miał po prostu tej ewolucji, to w końcu ma gdzie wrzucić właśnie tego Zidana. Statystyki są świetnie, poza defensywą i fizycznością, może, może tutaj troszeczkę odstaje, ale pięć na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, świetna sylwetka, no i playstyle do podań również się przydadzą, żeby był świetnym rozgrywającym. Także Zizou naprawdę wygląda świetnie po tej ewolucji. Kolejny zawodnik to Yaya Touré, wersja dziewięćdziesiąt, również fajnie wygląda po tej ewolucji. Może ktoś nie zrobił jego S B C, które było dostępne i było dosyć drogie jakiś czas temu, no to tutaj w końcu Touré doczekał się naprawdę solidnej ewolucji. Statystyki ma świetne, fizyczność, podania, strzały, dribbling, tempo też wystarczające, żeby rządził w środku pola. Zé Roberto, ta karta również wyszła już jakiś czas temu, ale domyślam się, że większość z was ma go w składzie, ponieważ to S B C było tak tanie, że aż naprawdę szkoda było go nie zrobić. Tutaj po tym upgrade'zie ma naprawdę świetne statystyki poza defensywą, pięć na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, świetne podania, które właśnie były jego bolączką na tej zwykłej karcie dziewięćdziesiąt, bez żadnych upgrade'ów. No tutaj wygląda naprawdę na solidnego pomocnika, czy to na lewej stronie, czy w środku pola, może grać naprawdę na kilku pozycjach i wszędzie będzie bardzo dobry. Desire Doué również pasuje do tej ewolucji. Słuchajcie, ta karta jest jeszcze cały czas dostępna w S B C. Oczywiście nie jest to nominalny środkowy pomocnik z uwagi na dosyć niską defensywę, ale dzięki tym playstylom do podań jest naprawdę świetnym pomocnikiem. Jest zdecydowanie tańszą kartą niż ta, która jest chyba jeszcze cały czas dostępna w S B C i kosztuje około miliona monet w foderze. Także jeżeli chcecie mieć Doué w swoim składzie, no to może, możecie go właśnie ulepszyć w tej ewolucji. cztery na pięć jeśli chodzi o gwiazdki, świetne playstyle dla pomocnika, może nie dla strzelca, bo tutaj tych playstyli za dużo nie ma, ale ma świetne tempo, świetny dribbling, tak więc do podań będzie po prostu idealny. Franka Kessiego też chciałem tutaj umieścić z uwagi na to, że to jest darmowa karta, którą można było odblokować bodajże w zeszłym sezonie i dzięki, dzięki tej ewolucji mamy zawodnika z Ligi Saudyjskiej, którego łatwo można połączyć, jeżeli na przykład nie macie samej całej drużyny złożonej z toców. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ma cztery na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, świetne playstyle dla pomocnika, tak więc chciałem go tutaj wyróżnić, ponieważ jest to rzadko używany zawodnik, a po tej ewolucji wygląda naprawdę solidnie. Dosyć ciekawym przypadkiem jest Arturo Vidal, ponieważ można zrobić tutaj dwie ewolucje i dzięki temu Arturo Vidal w końcu wygląda jak za swoich najlepszych e, czasów. Najpierw musimy jego srebrną kartę wrzucić do ewolucji, tej srebrnej ewolucji, która wyszła wczoraj. Kosztuje ona dziesięć tysięcy monet i potem do tej dzisiejszej ewolucji ma już dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt cztery podań, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, dobra fizyczność i gwiazdki pięć na pięć. Ma w dodatku strzał finezyjny i technikę, jak również premię tutaj do podań. Tak więc wygląda naprawdę bardzo dobrze i w dodatku ma tylko siedemdziesiąt osiem overalla po tej całej ewolucji. Także jeżeli jesteście fanami tego piłkarza, bądź byliście w przeszłości, no to myślę, że też jest to ciekawa opcja. Renato Sanches również bardzo fajnie wygląda po tej ewolucji. Może tutaj statystyki nie rosną jakoś bardzo. Tutaj głównie strzelanie rośnie do dziewięćdziesięciu jeden z osiemdziesięciu cztery, ale oczywiście dostaje trzeci playstyle i wszystkie srebrne playstyle do podań. Ma pięć na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki. No i ta karta w grze jest po prostu lepsza niż się wydaje, patrząc na same statystyki. Także Renato Sanches po tej ewolucji również moim zdaniem nadaje się do naszej listy. Philip Billing również świetnie wygląda po tej ewolucji. Mamy tutaj jego wersję dziewięćdziesiąt jeden po już kilku upgrade'ach i tutaj po tej ewolucji również wygląda bardzo solidnie. cztery na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, trzy świetne playstyle jak dla pomocnika. Jest dosyć wysoki, także jak kogoś nie stać na Vieirę na przykład, no to Philip Billing będzie takim tańszym odpowiednikiem, oczywiście zachowując wszystkie inne proporcje, dlatego uznałem, że również warto go wrzucić do naszej listy. No i ostatnia karta na liście to Denis Zakaria. Tutaj żadnych playstyli, przynajmniej tych z plusem, nie dostaje w tej ewolucji, ale dzięki tej ewolucji ma wszystkie statystyki ponad dziewięćdziesiąt, cztery na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki. Również wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jak na pomocnika jest bardzo szybki. Biorąc pod uwagę, jakie ma playstyle, to oczywiście bardziej nadaje się na takiego S P D K, przecinaka podań, ale oczywiście te srebrne playstyle do podań również dostanie, tak więc wygląda naprawdę, naprawdę solidnie, jak na taką typową szóstkę. Dajcie znać w komentarzu, czy wybraliście kogoś do tej ewolucji z mojej listy, czy może znaleźliście jakąś inną perełkę, która waszym zdaniem nadaje się najlepiej właśnie do tej ewolucji. A na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!